Podsumowanie czytelnicze stycznia. Powiedzmy, że czytałam tak teoretycznie osiem książek, yy, plus jedną dwa razy i jeszcze takie jedno opowiadanie, co miało jedną stronę. Zaczęłam ten rok od opowiadań Akutagawy Ryunosuke i ja po prostu nie byłam gotowa na opowiadanie, co, co tam było, pod tytułem Życie szaleńca. Po prostu ja nie wiedziałam, że on takie coś napisał, to bolało. Ale ja ogólnie bardzo polecam i kocham japońską literaturę. Później przeczytałam y, dwa razy właściwie Kamienie na szaniec, więc mam jakby zaliczonego życie jako dwie książki. Y, I no myślę, że każdy wie, o czym to jest. Nie jest to moja ulubiona lektura, ale uważam, że jest bardzo ważna i każdy powinien ją przeczytać, pomimo tego, że nie jest napisana najlepszym językiem. Teraz takie moje trochę pozytywne zaskoczenie, bo dałam dwie gwiazdki zamiast jednej, czyli rundę finałową Hell. Jest to po prostu koniec historii Victorii Clark i Nathaniela Shea. Nie skomentuję tego, co się tam działo. Yy, I tylko powiem, że uważam, że, że to zakończenie zostało dodane bardzo na siłę, tylko po to, żeby wzbudzić czytelniku jakiekolwiek emocje. Kolejną pozycją jest My Lovely Daisy, czyli jakby druga część My Beloved Monster. Yy, moim zdaniem jest to bardzo dobre uzupełnienie tamtej historii. Podobało mi się. Przeczytałam też Spellmaker, czyli drugą część y, książki Spellbreaker. Właściwie kupiłam te dwie książki tylko ze względu na okładki, które mi się spodobały. Y, a sama historia była dosyć nudna. Y, no, chociaż powinna być ciekawa, bo były tam te sceny walki w ogóle. Przeczytałam też mój pierwszy w życiu reportaż, yy, czyli wszystko bardziej o ludziach z autyzmem i nie wiem, co mogę o tym powiedzieć, ale na, bardzo jako reportaż mi się spodobał i na pewno sięgnę po jakiś kolejny. Teraz moje bardzo pozytywne zaskoczenie, czyli Młody Mungo. Opowiada to o Mungo, o jego relacjach z różnymi ludźmi i o pewnym czynie, jaki zrobił. Jest to historia brutalna i tragiczna, ale mimo wszystko bardzo to polecam. Przeczytałam też Artystę Mrożka, który miał aż jedną stronę. Skończyłam ten miesiąc powieścią Edogawa Rampy, Demon z Samotnej Wyspy. Bardzo polecam. Oprócz wątku kryminalistycznego jest też wątek miłosny. My dear Moroto, my love. Mówię wam, w innym uniwersum Moroto jest ze swoim wybrankiem życiowym.